Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikami zabiegów na ciało, które możecie wykonać w naszym gabinecie kosmetologicznym. Dzisiaj zapraszam Was na pokaz żelazka antycellulitowego. Żelazko antycellulitowe świetnie sobie radzi z celulitem, niweluje nadmiar wiotkości skóry, odmładza i regeneruje skórę, sprawia, że ta skóra jest gładka, dostarcza lepiej substancji odżywczych do komórek, zarówno i tlenu, usuwanie niechcianych produktów przemiany metabolicznych, zwiększa metabolizm. Jak żelazko antycellulitowe działa na naszą skórę? Składa on się z dwóch energii. Mamy tutaj do dyspozycji prądy tensa oraz podczerwień oraz zasanie. Zasanie pomaga nam złapać fałd skórny, który pomaga nam w rozbiciu komórek tłuszczowych. Prądy tensa bardzo dobrze działają także w regeneracji i uśmierzaniu bólu, ale tutaj pomagają jeszcze usunąć nadmiar złogów komórek tłuszczowych. Czerwień także pomaga w niwelowaniu komórek tłuszczowych, ujędnianiu i regeneracji skóry oraz w jej odmłodzeniu. Prądy tensa, które przenikają przez całą grubość naszego naskórka, wpływają także na pobudzenie procesów regeneracyjnych naszego organizmu, dzięki czemu skóra po takim zabiegu staje się gładka, jędrna i młodsza. Żelazko antycellulitowe jest idealne dla osób, które się odchudzają albo prowadzą odpowiednie treningi, a chciałyby jeszcze wspomóc ujędrnianie tej skóry. Jeżeli także chciałabyś ją troszkę zregenerować, odmłodzić oraz ujędrnić, to jak najbardziej ten zabieg będzie dla Ciebie. Oczywiście, tak jak przy każdych innych zabiegach, ma on też swoje przeciwwskazania. Przeciwwskazania na dole w opisie. Jeżeli nie masz przeciwwskazań, jak najbardziej serdecznie zapraszam Cię na zabieg. Jeżeli nie jesteś pewna, czy zabieg jest specjalnie dla Ciebie, przyjdź tutaj do nas i my tutaj dobierzemy odpowiednie zabiegi na Twój problem.